Witam wszystkich w nowym filmiku. Dzisiaj przedstawię Wam, w jaki sposób zrobić taki prosty nożyk kowalski, zwany też kabłączkowym. To jest nożyk zrobiony z jednego kawałka stali, gdzie jedna część tej stali stanowi ostrze, a druga rączkę. Ona jest tak zagięta tutaj charakterystycznie, tak żeby ją można było fajnie chwycić. Jest to dosyć wygodne, stabilne, w zależności jakie grube to jest, to ona będzie się lepiej lub gorzej trzymać. Z takim tutaj fancy zakręceniem, co by to wyglądało bardziej widowiskowo. No i no. Prosta konstrukcja, bez żadnej filozofii. Jest trochę kucia, ponieważ całą tą część musimy odkuć i zaraz pokażę z czego. Z takiego płaskowniczka. Będziemy to robili z takiego płaskownika. To jest płaskownik stali NC6, stali narzędziowej o długości 17 cm, szerokości dajmy 5 cm czy 4 cm i on jest o grubości 4 mm. Nie mam miarki w oczach, tylko po prostu sobie przypomniałem, ile ma. On jest tutaj ścięty na końcu, dzięki czemu łatwiej nam będzie wyprowadzić to ostrze, bo wystarczy wtedy tutaj uderzać. Jakbyśmy mieli takie coś, no to musimy tutaj sklepywać, wyprowadzać, on zawsze na czubku nam się zrobi taki nieładny, a tu już mamy ostry, także z tym nie będzie problemu. Oczywiście taki nóż będziemy szlifować, tutaj tego nie unikniemy, no bo musimy wyszlifować taki nóż, choć będziemy się starać jak najbardziej go odkuć, dzięki czemu on nie będzie po prostu wymagał takiej dużej ilości szlifowania. No. I z takiego kawałka tutaj będzie ostrze, a tutaj w tym miejscu, narysuję kredą, postaramy się zrobić takie wgłębienie. I te wgłębienie ja będę robił na prasie, mojej ręcznej prasie balansowej. Co prawda można to zrobić w innej technice, można to zrobić albo na rogu, albo używając jakiegoś prętu i przykładając go tutaj. Ja pokażę takie możliwości. Wszakże no, robię to dla kogoś, więc chciałem, żeby to było jak najrówniejsze, dlatego będę używał tej prasy mojej. Też pokażę, jakiej używam i ogólnie fajna rzecz, można sobie taką prasę kupić. One są od 5 ton nacisku do 20 ton nacisku, jeżeli dobrze pamiętam, tak chyba tak. Także fajna sprawa. No i taki nożyk będziemy sobie kuli, później go sobie przeszlifujemy, nadamy mu jakąś taką wizualną formę w postaci tych zakręceń, żeby wyglądał fajnie. Ja jeszcze naniosę jakieś moje takie charakterystyczne runki, oczywiście moją puncę, żeby było wiadomo, kto to zrobił. Sobie go naostrzymy, zahartujemy. No. Także dzisiaj przygoda z nożem.
Z takiego płaskownika. Zaczynamy.
Kucie zaczynamy od wstępnego uformowania ostrza. Formowanie zaczniemy od tej części płaskownika, która jest nacięta ukośnie. I ten kąt, który jest bardziej wysunięty do przodu, stworzy nam czubek podczas kucia. Wystarczy rozkuwać ten drugi kąt, który jest wyżej, tak by powstał nam taki brzuszek po ukosie. Zobaczycie zresztą, że to uformuje nam po prostu coś na kształt ostrza, jak będziemy go rozkuwać od góry. Pamiętać trzeba o tym, by rozkuwać całość tą ostrza na płasko też, tak by na całej powierzchni był równomiernie gruby, no ponieważ gdy będziemy formować to ostrze, on będzie się spęczniał tam, gdzie uderzamy młotkiem, także warto go rozkuwać też na płasko.
Jak już mamy ten wstępny kształt ostrza wykuty, to teraz za pomocą pracy, akurat w moim przypadku, będę robił to wgłębienie, które oddzieli nam naszą przyszłą rękojeść od naszego ostrza. I to na takiej zasadzie można też zrobić, jak będę zaraz pokazywał na rogu kowadła. Tak samo też można zrobić to za pomocą takiego grubego pręta, uderzając po prostu młotkiem w ten pręt od góry. Czyli tak jakby to robił, teraz robi nam to prasa, a my byśmy uderzali to ręcznie. I to powinno nam wyjść bardzo podobnie. Teraz przejdę sobie do dalszego formowania tego naszego wgłębienia, które oddziela ostrze od rączki. Będę je pogłębiał, tak jak tutaj widzicie, na kowadle. I podczas tego pogłębiania będzie nam się ta środkowa część tego wgłębienia spęczniać, więc musimy ją też przez cały czas rozkuwać na bitni kowadła, na płaskiej powierzchni, po to, żeby ona była równomiernie na całej długości gruba. I tak jak tu widzicie, robimy to do momentu, w którym będziemy mieli ustaloną jakby grubość docelową początku naszej tej rączki, którą będziemy zawijać, czyli w moim przypadku to będzie gdzieś tak 1 cm.
Po tym, jak wstępnie uformowaliśmy nasz początek rękojeści, czyli to wgłębienie, możemy przejść do rozkuwania naszej rękojeści. Rękojeść rozkuwamy na rogu kowadła w dwóch płaszczyznach naprzemiennie, po to, by ona nam się równomiernie rozchodziła wzdłuż, czyli żeby ten materiał nam się rozciągał równomiernie. Jest to ogólnie fajne ćwiczenie i bardzo je polecam jako praktyka koordynacji ręka-oko. Wymaga oczywiście trochę wprawy, by to sprawnie i szybko robić. I tak jak mówię, polecam je jako ćwiczenie, świetnie się to przekłada na ergonomię i estetykę pracy. No i kiedy całość rozkujemy na taką długość 2,5 szerokości naszej ściśniętej dłoni, możemy przejść do równania wszystkich boków na bitni kowadła.
po to, żeby to było proste i estetyczne. Staramy się docelowo, by ten pręt tworzący naszą rękojeść zwężał się ku końcowi, tak by czubek, w sensie końcówka była jak najwęższa, a początek przy ostrzu był jak najszerszy. Ta różnica może być. I na koniec zostanie nam sfazowanie tych krawędzi naszej rękojeści, czyli musimy po prostu zaoblić młotkiem te kanty, tak by podczas trzymania tego naszego noża te krawędzie nam nie drażniły dłoni.
Dobra, nożyk jako tako jest odkuty. Jak tu go widzimy, nie będę go dotykał, bo jest jeszcze gorący, ale po całości jest odkuty, tak jak po kolei widzieliśmy. Najpierw sobie wyżłobiliśmy tutaj taki rowek za pomocą prasy, można to też zrobić na rogu, można tak na zasadzie prasy zrobić to, że dajemy tutaj jakiś wałek odpowiedniej średnicy i uderzamy od góry, on też nam się wgłębi, tak jak na prasie, no tylko że na prasie jest prościej, dlatego ją mam. I zostaje nam tu po wyżłobieniu dalsza część w postaci takiego kwadratowego klocka i go też sobie rozklepujemy. Go sobie rozklepujemy na rogu, tak jak widzieliście, po trochu jednej i z drugiej strony, tak żeby on nam się równomiernie rozchodził. Ja lubię sobie go do pewnego momentu rozklepać na rogu, później go wyprostować na bitni kowadła, a później znowu na rogu pracować, z tego względu, że jakoś tak mi prościej, też to wtedy równomiernie schodzi. Całość się zwęża ku końcowi. Nie wiem, czy to będzie tutaj widoczne, ale on jest tutaj najgrubszy, tutaj najcieńszy i do tego chcemy dążyć, żeby to było jakieś takie estetyczne. I każdy z tych rantów jest później wycieniowany, lekko klepnięty, dosłownie małym młoteczkiem można to klepać albo leciutko po prostu, żeby nam nie drażnił ręki, ale też żeby nadał to takiej ręcznej faktury. Można było oczywiście to wyszlifować na szlifierce, jeśli ktoś lubi taki styl, jak ktoś lubi bardziej taki styl czysty. Także będziemy sobie teraz rozklepywali to ostrze jeszcze przed zakręceniem tego wszystkiego, czyli tutaj tego, zrobieniem tego języczka, zakręceniem tego tutaj. Będziemy sobie rozklepiwali to ostrze po to, żeby nadać jakby tą geometrię noża już przed szlifowaniem, żeby nam się to łatwiej szlifowało potem. No. Potem sobie przejdziemy do zakręcenia, zrobienia języczka, zrobimy sobie szlif, bo ja lubię najpierw postawić szlif, a później to wszystko zakręcić, z tego względu, że jak najpierw to sobie zakręcę, to później nie będę mógł dotrzeć do tych części, czy nie będę mógł ich wyrównać. Czyli najpierw sobie wszystko oszlifuję dookoła, tak żeby było równiusieńkie. Postawię ten wstępny szlif, później sobie to zakręcę i wtedy będziemy mogli przejść do hartowania tego ostrza.
Teraz będziemy nakładać geometrię ostrza, tak by na przekroju poprzecznym powstał nam trójkąt, czyli w prostych słowach mówiąc, chcemy po prostu, by nam się nóż zwężał ku krawędzi tnącej do grubości tak około 1 mm.
Najlepiej moim zdaniem to robić na krawędzi kowadła, tak byśmy mogli pracować młotkiem pod większym kątem, tak by nam ten młotek nie uderzał o bytnie kowadła podczas pracy. I uderzamy tym młotkiem właśnie pod lekkim kątem, równomiernie po całej powierzchni, oczywiście z pominięciem tego grzbietu, żebyśmy tam tego materiału nie zwężali. Nasze ostrze prawdopodobnie podczas rozkuwania tej geometrii ostrza będzie nam się wyginać w przeciwną stronę od krawędzi, czyli będzie tworzyć nam taki lekki łuk przypominający banana. Tego czasem będziemy musieli wyrównać, wyprostować nasze ostrze na bytni kowadła. Warto to robić ogólnie podczas całego procesu nadawania tej geometrii ostrza, aby ono było przez cały czas symetryczne, aby nam się zbytnio nie powyginało. Sobie jeszcze wyprofilujemy to wgłębienie, które jest przy ostrzu, w które później przyjdzie ten nasz języczek od rękojeści. No tak, żeby ona się ładnie wpasowała. My to i tak będziemy później szlifować, ale warto sobie kilka razy stuknąć, by tego szlifowania było jak najmniej. Jak już mamy tą naszą rękojeść odkutą, to możemy nanieść jakiś ozdobny skręt. Używamy do tego imadła i klucza francuskiego, choć mogą też być po prostu kombinerki albo jakieś kleszcze kowalskie, nasze zwyczajne. I w tym wypadku robimy skręt jednostronny, także po prostu chwytamy tymi naszymi kleszczami czy kombinerkami materiał, który jest wsadzony w imadło i skręcamy w jedną stronę tak mocno, jak nam się podoba. Tak naprawdę tutaj nie ma żadnej filozofii. Możemy ten skręt robić też naprzemienny, bardzo luźny, bardzo mocno ściśnięty. Mi się w tym wypadku podobało jedną stronę i tak bardzo mocno, jakoś mi tak przypasowało. Według gustu, według uznania można to robić. Teraz spłaszczymy naszą końcówkę rękojeści na kształt takiej łyżeczki, po to by nam powstał ten języczek. Następnie sobie ją zakręcimy na krawędzi kowadła, tak by ona nam się wpasowała do tego wgłębienia, które jest przy ostrzu.
Większa część kucia już za nami. Tak praktycznie zostało nam tylko zakręcić ten pręt, który użyliśmy w rękojeść, żebyśmy mogli to chwycić. Zrobiliśmy skręt jednostronny na imadle. Zrobiliśmy ten języczek tutaj. On jest w drugą stronę wygięty niż ostrze, dzięki temu, że jak go zakręcimy, to on nam się ładnie wpasuje w to wgłębienie. Jedyną rzecz, którą zrobię, to przeszlifuję tutaj, żeby nam powstało takie
Zaraz to narysuję, to będziecie widzieć. O, żeby nam takie ładne wgłębienie równe tutaj powstało, ponieważ przy ściskaniu na prasie, czy na tym, czy na rogu, nam się ten materiał tutaj zgiął w dół. Przez to, że cały materiał jest pchany w dół, no to on idzie, podąża za tą prasą, czy za tym prętem, czy za tym rogiem, podąża w dół. No i nam się tu zrobiła taka górka, ona jest dosyć nieestetyczna, nieładna, fajnie, żeby to ostrze zaczynało się gdzieś w tym miejscu. My sobie oczywiście to przeszlifujemy jeszcze lekko, żeby to było proste. Wygładzenie tych krawędzi tutaj, czyli wyprofilowanie takie już końcowe. Postawimy ten szlif, wtedy zakręcimy tą rączkę tutaj, żeby nam to nie przeszkadzała, ta rączka, ten języczek nam nie przeszkadzał w szlifowaniu tej części. No i też jak zakręcimy ten języczek, nie będziemy mogli tego tutaj wyprofilować. Czyli najpierw sobie to wszystko szlifujemy, ładnie na gotowo zakręcamy tą rączkę i będziemy mogli przejść do hartowania.
Zaczynamy nasze szlifowanie od tego wgłębienia, tak by było równe i jak najbardziej okrągłe, co przełoży nam się później na estetykę całego ostrza. Także powolutku ja, używając takiego specjalnego koła kontaktowego małego, sobie to szlifuję. Można to zrobić też pilnikiem oczywiście, jeśli ktoś nie ma. Teraz sobie wyrównamy krawędzi naszego ostrza i tak naprawdę przez to, że odkuliśmy praktycznie cały kształt na gotowo, tego szlifowania jest naprawdę malutko i zajmie nam to dosłownie chwilę. Przechodzimy teraz do postawienia szlifu. No i <laughs> ja się muszę Wam przyznać szczerze, że ja mało tych noży zrobiłem, nie jest to mój konik, także znam tylko jakieś podstawy. A przez to, że postawiliśmy tą geometrię noża podczas kucia, to mamy bardzo mało szlifowania. To szlifowanie będzie szybkie i naprawdę proste. Ja szlifuję z ręki, tak jak widzicie, nie używam tutaj żadnego zestawu narzędzi. Naszym zadaniem jest wyrównać tą powierzchnię równomiernie po obu stronach ostrza, aż do momentu, jak na krawędzi tnącej będziemy mieli tak mniej więcej 1 mm. No i to trzeba zrobić kilka razy, od razu nam to dobrze nie wyjdzie, także tylko praktyka, praktyka i cierpliwość nam zostaje. Jak już wszystko wyszlifowaliśmy, to możemy przejść do zakręcania naszej rękojeści. Robimy to na rogu kowadła, w połowie długości naszego pręta, który będzie tworzył tą rękojeść. Wyginamy go na rogu na ponad 90 stopni w drugą stronę, a później na bitni czy na rogu składamy go już do końca. Tak by powstała nam ta rękojeść. No i wszystko sobie później prostujemy. To możemy sobie na tym rogu regulować bez problemu, to nie jest proces nieodwracalny, także jak nam nie wyjdzie, to możemy go z powrotem naprostować i znowu go złożyć. Tutaj według preferencji nie ma żadnej zasady, czy ten języczek, czy ta rękojeść do końca dotyka, czy nie. Ma się nam to po prostu podobać, albo ma się to podobać komuś, dla kogo to robimy, więc to jest sztuka, to ma być ładne po prostu.
Kucie zakończone. Nic tu już kuć nie będziemy robić. Przepraszam, że Wam nie pokazałem, jak wygląda po wyszlifowaniu bezpośrednio, bo on jest jeszcze po wyszlifowaniu bezpośrednio, ale zdałem sobie sprawę, że najpierw powinienem nanieść te runki. Zaraz je tu pokażę. Nie wiem, czy widać w tym miejscu. I no, przeszedłem szybko do tego zaraz po szlifowaniu i zapomniałem zrobić ujęcie, jak on wygląda po szlifowaniu. Ale tutaj widać taką jaśniejszą część, to jest właśnie ta oszlifowana. Ona jest oszlifowana tak na 1 mm. Nie wiem, czy będziecie to widzieć, ale 1 mm grubości ma mieć ta krawędź. Wszystko to jest wyprofilowane. To już zagięliśmy. Tutaj ogólnie uważam, że wyszedł mi bardzo ładnie. Uważam, że to chyba najładniejszy taki nożyk, jaki zrobiłem. Nie zrobiłem jakoś mega dużo, ale ten mi chyba wyszedł najładniej. Warto też zwrócić uwagę na to, żeby ten języczek nie wystawał zbytnio poza krawędź ostrza, dlatego że jak ktoś będzie chciał sobie dorobić pochewkę, albo my zamierzamy dorobić do niego pochewkę, to ten języczek będzie wystawał, on będzie nam tu przeszkadzał we wkładaniu ją do pochwy. Ale no, tak jak widzicie, jak on wygląda, zakręcony, prosta sprawa. Runki są wybite. Taki mam styl, że sobie wybijam różne rzeczy na moich produktach. Runki są wybite zwykłymi przebijakami, przecinakami. Proste kreski, no runy są akurat bardzo proste w nakładaniu, bo są tylko kreski i kropki, jeśli już. No ale tak jak widzicie, gotowy nożyk. A my sobie przejdziemy teraz do odprężania tego nożyka, bo musimy go po kuciu odprężyć. Po szlifowaniu też powinniśmy odprężać, jeżeli dużo szlifujemy, bo tam też dochodzi do naprężeń, bo oczywiście szlifowanie wytwarza temperaturę. Po odprężeniu w wermikulicie będziemy hartować i po hartowaniu odpuścimy, a później go już końcowo doszlifujemy i naostrzymy i będzie nożyk całkowicie gotowy. Słuchajcie, do hartowania użyjemy sobie takiego małego pojemniczka, dlatego żeby szybciej nagrzać olej, bo pojemniczek nie musi być duży, żeby wystarczył do hartowania. W nim jest zwykły olej, tak jak mówiłem. No a przez to, że mniejszy pojemnik, to łatwiej będzie go nagrzać. I jak nagrzewamy olej, ja go nagrzewam tak, że po prostu wsadzam rozgrzaną rzecz. Jak widzicie, no jest całkiem gorący w tym momencie. Dobra, i przejdziemy sobie do hartowania. Olej jest jeszcze ciepły. To już się odpowiednio długo nagrzało.
I hartujemy sobie byczka w oleju.
Słuchajcie, nożyk jest zahartowany. Ładnie pilnik się ślizga, bo jeżeli chodzi o chałupnicze sprawdzanie tego, w jaki sposób nam się zahartowało, no to pilnikiem o znanej twardości warto przejechać po zahartowanej części, żeby zobaczyć, czy się ślizga, czy zbiera. Jeżeli producent pilnika określa się, że jego pilniki mają na przykład twardość 60 HRC, no to jeżeli on się nam ślizga i nie zbiera materiału, to znaczy, że powstała rzecz, znaczy zahartowana rzecz ma ponad właśnie 60 HRC, bo się ślizga i nie zbiera. Mniej więcej oczywiście. To więc jeśli znamy twardość pilnika, którą podał producent, to możemy w ten sposób tak prosto chałupniczo określić, jaką twardość uzyskaliśmy przy naszym hartowanym przedmiocie. I teraz pokażę Wam, ponieważ można taki nożyk odpuścić w piekarniku, w piecu do odpuszczania oczywiście, ale nie każdy może ma piekarnik, nie każdy może też ma do niego dostęp, czy przy młodszym pokoleniu może matka nie chce, żeby było wsadzane jakiś rozgrzany metal do piekarnika i żeby, nie wiem, zasmradzał piekarnik. Więc można sobie inaczej poradzić. Więc teraz zrobimy tak, że taki nożyk musimy najpierw lekko papierem przejechać i jakby zebrać ten ciemny nalot, który nam powstał podczas hartowania. W ogóle bardzo fajny ciemny kolor stal przybiera, jeżeli się ją ciepłą zanurzy w oleju. To też zabezpiecza bardzo przed korozją taką stal. I taki sposób stosowany, zwany czernieniem stali na gorąco w oleju roślinnym, w wosku pszczelim, bardzo dobrze się sprawdza. Te rzeczy naprawdę nie rdzewieją i są o wiele wytrzymalsze na korozję. Więc musimy sobie w tym miejscu zebrać ten nasz nalot, tak żebyśmy widzieli ładnie wyszlifowaną powierzchnię stali, czyli po prostu na srebrno, z jednej i z drugiej strony. Podgrzejemy sobie ten blok, ja go specjalnie postawię na innym bloku stali, żeby mi nie podgrzewał kowadła. Oczywiście tu się nic nie powinno stać, jakby kowadło się od tego nie rozkartuje, ale wolę nie ryzykować. I położymy sobie ten nożyk na rozgrzanym kawałku stali. I teraz to ciepło z tego kawałka stali będzie przechodziło do tego nożyka. Bardzo powoli oczywiście. Będziemy sobie mogli to wszystko regulować tym, jak bardzo blisko jest ten nożyk tej stali. Będziemy patrzeć, jaki nalot stali przybiera ten nożyk. I będzie można zauważyć, że ten nożyk przybiera najpierw stal taką jasno-słomkową, trochę jak zboże, takie świeże, znaczy takie w sumie już wyrośnięte, może nie świeże. I to będzie coraz bardziej ciemnieć, bardziej ciemnieć, aż do koloru takiego fioletowego. Później już stal nam zacznie się podgrzewać na czerwono.
Więc chcemy uzyskać tutaj taki kolor ciemnosłomkowy, trochę jak taka stara, zaschła, jak takie stare, zaschłe źdźbło trawy. Zresztą zobaczycie, jak to wygląda. I ta stal nam się w tym momencie odpuści. Oczywiście polecam do takich stali, jak tutaj mamy właśnie NC6 czy stali narzędziowych, takich precyzyjnych, jednak odpuszczać trochę dłużej, odpuszczać w piekarniku. Myślę, że w tym wypadku będzie to i tak wystarczające, a chcę Wam pokazać, że można to zrobić bez piekarnika.
Tutaj może na filmiku za dużo się nie dzieje, ale to jest naprawdę fajny przykład, w jaki sposób możemy odpuścić takie ostrze. Ten blok jest nagrzany tak do, nie wiem, do 600-700 stopni i on będzie oddawał ciepło nam do tego ostrza równomiernie. I w zależności jak my blisko to ostrze przyłożymy do tego bloku, jak daleko, pod jakim kątem, to tak nam będzie się to ostrze nagrzewać. Tu musimy bardzo ostrożnie do tego podejść i patrzeć, czy przynajmniej nam się nie zabarwiło na ciemny kolor, no bo wtedy to znaczy, że nam się za bardzo odpuściło. Ale jak tu widzicie, jest taki lekko jasny, złotawy kolor na tym ostrzu, w tych częściach najbardziej wyszlifowanych i to jest nasz docelowy kolor. Sobie jeszcze wyszlifujemy to ostrze, tak by pozbyć się tych wszystkich zanieczyszczeń, które powstały podczas hartowania. Robimy to zupełnie tak samo, jak robiliśmy to wcześniej, tylko po prostu w tym wypadku mam papier o wyższej gradacji 120 i trochę na mniejszych obrotach mojej szlifierki.
Szlif mamy zrobiony, to teraz co nam zostało? To naostrzyć nóż. Ja go będę ostrzył systemem ostrzałek, bez lokowania żadnego produktu, a jak jesteście ciekawi, to napiszę w komentarzach, co to jest za producent ostrzałek, jak ktoś się zapyta, bo nie wiem, czy mogę, nie mam pojęcia. To są ostrzałki diamentowe, zakładane na taki stojaczek. No i będziemy sobie tak powoli jechać w tej z powrotem, aż nam się zaostrzy. Bo szlif zrobiliśmy tak, że tu jest mniej niż milimetr, także myślę, że tyle wystarczy. No i sobie go ostrzymy. Zaczynając od ostrzałki diamentowej gradacji 240, kończąc na 1000. No i nożyk będzie gotowy. Także zabieramy się do ostrzenia. Słuchajcie, nóż mamy skończony. Nożyk wygląda tak. Po wyszlifowaniu i naostrzeniu. <clears throat> Tutaj widzicie te moje runki. Ja tak zwykle mam taki styl, jak klienci czy znajomi mnie proszą, to właśnie nanoszę różnego rodzaju runki, różnego rodzaju napisy, tak żeby dodać do tego trochę takiej magicznej otoczki.
Tutaj mamy autentyczny napis w przetłumaczeniu na właśnie nordycki. To jest, oznacza bardzo ostre, razor sharp. Jak to jest po tam nordycku, nie pamiętam dokładnie. Wszakże po przetłumaczeniu na runy tak to właśnie wygląda. Używam po prostu słownika internetowego, także tutaj nie mam aż takiej dużej wiedzy na ten temat, ale tak jak nożyk to wygląda właśnie w ten sposób. Surowy, fajny. Typowy test ostrości, czyli czy tnie kartkę. Karteczką sobie radzi bardzo fajnie. Żyletka jest, o. Do tego też trzeba mieć trochę wprawy. O, proszę bardzo. No jest ostry nasz koleżka. Włosy też goli. No proszę, aż się zdziwiłem, że goli włosy. Także na takim systemie to ostrzałek naostrzyliśmy. Można też to robić na szlifierce, jak mamy pasy na przykład 600, 205, 240, 400, 600. Pasy też sobie powinny z tym poradzić. Trzeba tylko dojść wtedy do wprawy, żeby to naostrzyć dobrze, żeby nie zniszczyć tego szlifu. Ja mówię, tutaj żadnej satyny nie daję, to ma być prosty nożyk, surowy, w takim klimacie. No i co? Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał. Mam nadzieję, że nożyk Wam się podoba, bo mi się podoba bardzo. Mówię, dużo ich nie zrobiłem. Noży nie robię. Jeżeli już, to takie. I bardzo mi się ten podoba. Oczywiście zawsze mi się ciężko rozstać z nożami. Z każdym tak naprawdę produktem, który robię, który mi się fajnie wyjdzie i mi się podoba, no bo muszę niestety go oddać. Także co? Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał. Mam nadzieję, że wszystko jasno wytłumaczyłem. Pamiętajcie, że możecie zadawać pytania w komentarzach. Ja się postaram na wszystkie odpowiedzieć, w zależności jak dużo ich będzie. Zapraszam też do odwiedzenia mojego Facebooka i Instagrama. Także co, dziękuję. Życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się ciepło. Na razie.